Nazywam się Jacek Dehnel, jestem pisarzem, tłumaczem, głównie z języka angielskiego, choć zdarzało mi się także tłumaczyć z języków, których nie znałem, z pomocą e, tłumaczy, którzy robili przekłady filologiczne, poetą, no i zajmowałem się jeszcze w, kiedyś e, malowaniem i rysowaniem, chociaż teraz na to mam mniej czasu i trochę to leży odłogiem. Um, cóż mogę powiedzieć o moim pisaniu szczególnego? Może to, że każda moja książka jest w zasadzie zupełnie inna niż pozostałe, niż poprzednie. A nie należę do tych pisarzy, którzy mają jakiś wielki projekt ciągnięty przez lata, książki, które by wychodziły jedne z drugich, um, cykle, sequele, prequele i tak dalej, i tak dalej. Um, na to mi nie starcza cierpliwości. Mnie interesują bardzo rozmaite rzeczy i dlatego um, przy każdej książce łapię się za coś nowego. A w, a w związku z tym, um, co jest, wydaje mi się, istotne, taka nowa opowiadana historia wymaga całkiem nowego języka. W zasadzie każda z moich książek jest jakąś inną przygodą językową. Dla mnie bardzo duże znaczenie ma uroda frazy, a zatem to, żeby zdanie dobrze brzmiało, żeby odpowiednio pokazywały oglądy świata, wyglądy świata, żeby było sensualne, żeby czytelnik mógł się w tym zdaniu odnaleźć, w jego melodii, w tym, co ono opisuje. I ta estetyczna funkcja pisania jest na pewno dla mnie bardzo istotna. Ja sprawdzam to, jak, jak zdanie brzmi, czytam całe swoje teksty na głos, przerabiam je wielokrotnie pod tym kątem. Nie ma takiej, takiej książki czy to takiego dzieła, od którego ja bym się zaczął ani intelektualnie, ani estetycznie. Może też dlatego, że ja byłem wychowany w takim domu, gdzie nas cały czas bombardowano i muzyką, i sztuką, i literaturą, więc to raczej było takie bogate podglebie, z którego ja wyrosłem, a nie jakaś, a nie jakaś jedna doniczka.